Tutaj kolega pokaże żabi pysk. Jak Państwo widzicie, chronią całą głowę. To do tego zaraz przejdziemy. Chronią całą głowę łącznie z twarzą. Dosyć wąskie wizjery, ale zapewniały widoczność. Tutaj dziury służące wentylacji. Schodzimy teraz trochę niżej, do osłony karku. O właśnie. Jeszcze jedna rzecz, bo nim zaczęto zakładać na siebie zbroję, pierwszy zakładano taki pikowany kaptur i taką pikowaną kurtę. I jeszcze taki pikowany no, trzeci kaptur jeszcze.
Czyli to się zakładało na korpus, to się zakładało na głowę, a to się zakładało na nogi.
Więc taki człowiek wyglądał jak ludzik Michelina. Czemu to miało służyć? No po pierwsze, żeby nie zakładać zbroi na cienkie ubranie. To tłumiło wszystkie uderzenia w zbroję. Poza tym zapewniało też jakąś szczątkową obronę. Dalej osłona szyi, karku, praca.
Metalowy.
Tak. No i to chroniło przed wszelakimi cięciami. Dalej schodzimy na trochę niższą część rycerza. Nie, nie aż tak nisko jeszcze. Tutaj mamy dalszą część kolczugi. To jest koszulka kolcza. Osłaniała tyle, właściwie pół koszulka, osłaniała tyle i osłaniała przedramiona.
Ze względu na to, że biret z przodu był na tyle wycięty, że pachy rycerz miał lekko odsłonięte, dlatego ten element kolczy.
Dlatego było to miejsce, gdzie najczęściej zadawano ciosy.
No właśnie, to już właściwie XV wiek, bo wcześniej, w XIV wieku, stosowano coś, co się zwało płatami. Później dopiero do użytku weszła zbroja tak zwana biała, czyli właśnie cała z metalu.
Wyglądało to tak.
Tutaj mamy tak zwane płaty, co wygląda... To wygląda jak fartuch, to jest wewnętrzna strona płatu. Wygląda jak fartuch z metalowymi płytami. Może odwrócić? O właśnie, tak to wyglądało z zewnątrz. Bardzo dobrze chroni. Ale później techniki płatnerskie doszły do takiego poziomu, że można było robić całe elementy duże. Dalej dochodzimy do naręczaków.
Zamówić zakładało się je na ręce. O właśnie. Jak widzicie, zakładało się tak, tu się zamykało. Tu się zamykało. Dlaczego nie było ochrony po wewnętrznej stronie ręki? Bo zwyczajnie była potrzebna. Jak się trzymało tarczy, trzymało się ją tak, miecz też się trzymało tak. Poza tym trzymało się to na zgiętej ręce, a tu jest tak zwany liść. Jak ręka była zgięta, ten liść osłaniał wszystkie ataki idące we wnętrze ręki. Tu mamy bardzo piękną rzecz. To są rękawice, tak zwane klepsydrowe. Od tego, że ten mankiet przypominał klepsydrę, dolną część klepsydry. Jak widzicie, chroniła nadgarstek, zewnętrzne dłoni, kciuk. Tu nie było nic potrzebne. To było cały czas zaciśnięte. Tutaj mamy tak zwaną spódniczkę kolczą. Bez śmiechu ochraniała najważniejsze dla mężczyzny elementy.
Czyli plecy
Dokładnie, tył pleców, krocze, czaki, tylko są na nogi. Jak widzicie, jest tu tak zwana ość, która chroni zewnętrzne nogi i podobnie. Ochrona zewnętrznej części była niepotrzebna, bowiem nie walczono tyłem. Zauważyć, że stopniowo przez wieki zwężał się. Dlaczego? Bowiem na początku zbroje
W tamtym wieczu tego czegoś nie było.
nie było tak dużo zbroi. Typ tarczy to jest tarcza, to jest pawężka właściwie, też jest tarczą. Obalamy mity, tarcze nie były z metalu, tarcze były z drewna. Mimo to były bardzo wytrzymałe. Może nie wyglądają te tarcze na używane, ale mają na sobie już po kilka warstw już materiału. Bowiem po prostu na deski naklejał się materiał, potem się malowało. Jak widać, były po to, żeby chronić, chronią dużą część ciała. Za to były tańsze, bardziej przystosowane do walki piechotą, bo wtedy miało się szerokie pole widzenia. Lepiej niż przekłuć, niż przeciąć. Najłatwiej było po prostu zniszczyć, więc tu mamy dwa przedmioty do niszczenia zbroi.
właściciela zbroi najlepiej wyłupać młotem rycerskim.
Tak. Tu mamy młot rycerski. Nazwaliśmy go pieszczotliwie otwieraczem do konserw. Jak widzicie, można i przebić zbroję, można ją zupełnie zniszczyć.
Z toporami też było podobnie.
Bardzo często używane przez rycerstwo małopolskie.
Wracając jeszcze do broni piechoty, tu mamy dwa przykłady broni drzewcowej. Halabardy i glewie. Cóż, to była właśnie tajna broń piechoty, bo skoro nie walczyli konno, musieli sobie z konnymi jakoś radzić. Więc mieli halabardy, które też nie byli uzbrojeni. Dzięki halabardom mieli przewagę długości. Mógł się schować za halabardą. Dużo możliwości. Proszę, jest kolec, jest topór, jest też hak, którym można kogoś ściągać, nie tylko z konia, ale też na przykład są przypadki zahaczania o kolano i po prostu powalania przeciwnika. Kolejna rzecz, która zaważyła o sile piechoty, była to broń czarnoprochowa. Tu mamy jeden z pierwszych przykładów, jest to tak zwana hakownica. Hakownica dlatego, że miała tak zwany hak. Ten hak służył, żeby oprzeć o część muru, o tarczę, żeby zapobiec odrzutowi. Używano ją też ręcznie. Innym przykładem broni czarnoprochowej był na przykład piszczel, czyli lufa osadzona na długim kiju. Na pola bitew zaczęła też wchodzić artyleria, co już przesądziło właściwie sile rycerstwa. Uwaga! Wow!